Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Bardzo się cieszę, że się znowu spotykamy i że tym razem będziemy rozmawiać o temacie, który jest bardzo ważny, ale rzadko się o nim mówi moim zdaniem.
Tam mówimy o gospodarce o obiegu zamkniętym, o odpadach, ale nie poruszaliśmy nigdy tematu tekstyliów, a one stanowią bardzo dużą część odpadów.
No i teraz właśnie o tym porozmawiamy. Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie z cyklu Ty Śmieciu ekocyklicznie o gospodarce dr Katarzyna Michniewska.
Dzień dobry i redaktor Maciej Orłoś.
Witam bardzo serdecznie. No i idziemy do second handu. Muszę powiedzieć pani doktor, że jestem pod ogromnym wrażeniem tego miejsca. Nigdy nie byłem w takiej przestrzeni. A pani?
Ja też pierwszy raz jestem w takim miejscu, zupełnie inaczej sobie to wyobrażałam. Asortyment jest niesamowity, myślę, że tu jest tyle skarbów, że nie jedna osoba mogłaby tutaj spędzić cały dzień.
Prawda? Nic tylko ubierać się w takim miejscu. Fantastyczne okazje. Prawdopodobnie można tutaj znaleźć również rzeczy absolutnie unikatowe, niepowtarzalne. Jednak mamy takie zjawisko, które nazywa się fast fashion, czyli chodzi o to, że moda zmienia się bez przerwy, bardzo szybko, z sezonu na sezon i my, konsumenci, podążamy za tym, ulegamy tej presji, bo ciągle musimy być modnie ubrani, ciągle musimy kupować nowe rzeczy. Co z tym zrobić?
Tak, kilka tysięcy nowych ubrań każdego roku i niestety po zużyciu one nie trafiają w takie miejsca jak tu, tylko trafiają na składowiska odpadów. Dane statystyczne na ten temat mówią, że mamy ponad 2,5 miliona ton odpadów tekstylnych w Polsce. To jest bardzo duża...
2,5 miliona ton, to sobie nawet trudno wyobrazić.
Strasznie dużo.
To jest poważny problem środowiskowy, ponieważ większość z tych ubrań mogłaby być ponownie wykorzystana bądź przetworzona. Mówi się, że 60% odzieży możemy w dalszym ciągu wykorzystywać, a trafiona na składowisko. Z 35% moglibyśmy stworzyć coś innego, znaleźć inne zastosowanie w ramach tak zwanego upcyklingu.
A dlaczego mówi się, że przemysł tekstylny to trzeci najbardziej szkodliwy środowiskowo sektor? Co w nim jest takiego szkodliwego?
No tutaj jeśli popatrzymy na produkcję odzieży z bawełny, no to wiadomo, ogromne obszary, ogromne ilości wody są wykorzystywane, potrzebne do tego, żeby wytworzyć kilogram bawełny. A jeśli już decydujemy się na poliester, no to mamy ten problem, że odzież tego typu minimum 50 lat będzie się rozkładała na składowiskach. Produkowana jest bardzo szybko, ale niestety potem długi okres jest potrzebny, żeby się jej pozbyć.
Nie brzmi to dobrze. Ale pomówmy przez chwilę o recyklingu odzieży. Co można uzyskać z odzieży? Co się z niej robi?
Jest bardzo dużo możliwości, dlatego tak dziwne jest to, że jednak bardzo dużo tych odpadów trafia na składowisko, bo możemy mówić o produkcji paliwa alternatywnego, możemy mówić o produkcji czyściwa już z takich najgorszej jakości ubrań. Natomiast na przykład ze zużytych swetrów możemy produkować dywany, z plandek możemy produkować fantastyczne torebki. Jest bardzo dużo różnych pomysłów, które można wdrożyć po to, żeby jak najmniej tych odpadów było deponowanych.
To może jakaś rada dla naszych widzów. Mam w garderobie, w szafie starą marynarkę, załóżmy. Ona już jest, nie nadaje się do użytku, bo jest za mała, za ciasna, lata minęły, jest kompletnie niemodna i jeszcze ma jakieś dziury. Czyli stwierdzamy, że już jej nie będziemy nosić. No to co wtedy zrobić? Jak się zachować?
Taką marynarkę możemy przerobić na coś innego, na przykład, nie wiem, marynarkę dla jakiegoś siostrzeńca czy bratanka. Tutaj już potrzebne są większe umiejętności. Natomiast jakby pan redaktor miał jakiś sweter, to ewentualnie mogę zadeklarować, że go przerobię na czapkę i szalik.
O, dziękuję bardzo, pani doktor. <laughs> Przemyślę to. Ja muszę powiedzieć, że bardzo niechętnie, znaczy staram się w ogóle nie wyrzucać odzieży. Przekazuję różne rzeczy, których wiem, że już nie będę nosił, osobom, które mogą z tych rzeczy skorzystać, choć przyznam, że w niektórych przypadkach no, nie wiem, co zrobić. Mam na przykład taki garnitur sprzed kilkunastu lat, dobrej jakości. On się świetnie trzyma, tylko jest kompletnie demodé. Czekam na to, że wróci do mody ten fason, który dotyczy tego garnituru. On jest na trzy guziki. Nie wiem, czy pani doktor mniej więcej orientuje się, na czym <laughs> polega ta moda męska. W tej chwili marynarki mają dwa guziki. Górny zapinamy, kiedy stoimy, a dolny jest zawsze odpięty. Ale był taki okres, że były trzy guziki. Nie zanosi się na to, żeby moda na trzy guziki wróciła. Co ja mam zrobić?
No myśli pan, że to jest takie pewne, że ta moda nie wróci?
No, czas leci, wszyscy się trochę zmieniamy, <laughs> kilogramów przybywa, więc może się okazać, że kiedy moda wróci, to już garnitur się kompletnie zestarzeje albo będzie już za mały.
Nie.
I co wtedy?
No ale może dla potomnych będzie można wykorzystać. Wielokrotnie były takie przypadki, że wnuczki wykorzystywały suknie swoich babć, przerabiały je odrobinę i mogły występować nawet na takich ważnych wydarzeniach jak studniówka, czy chrzciny, czy inne.
Mhm. Mm. A, pani doktor, to się tak mówi, ale oczywiście jest to materiał do przemyślenia, warto o tym pamiętać. Mam tutaj przykład dla pani z tego miejsca. Znalazłem tutaj krawat. Proszę zobaczyć, jaki ładny krawat. Nie wiem, ile on waży, gdyby go kupować na kilogramy, pewnie nie byłby wcale taki drogi. No ale przyzna pani, że ten krawat w tej chwili nie byłby do użycia ze względu na fason. Jest do tej koszuli to już w ogóle, ale wyobraźmy <laughs> sobie, że jest to koszula biała i mam jeszcze na sobie marynarkę.
Szczególnie do tej koszuli. <laughs>
No on jest po prostu za szeroki i te wzory są takie no, mało atrakcyjne w dzisiejszych czasach. Więc pani sugeruje, że z tym krawatem warto poczekać, niech on sobie gdzieś tam leży, odczekać, aż wrócą czasy, kiedy będzie się do czegoś nadawał, tak?
Można poczekać, a można spróbować go przerobić na coś pożytecznego, jeśli ktoś nie ma tyle cierpliwości, żeby czekać.
Mhm.
I najważniejsze jest to, żeby nie wysyłać tego typu rzeczy na składowisko, ponieważ no, nie jest to dobre rozwiązanie.
Mhm. Mhm. A co to jest upcykling?
Upcykling to jest właśnie nadawanie drugiego życia, powiedzmy tym plandekom, które przerabiamy w torebki, czy swetrom, które przerabiamy na dywany, czy swetrom, które przerabiamy na czapkę i szalik. To są inne zastosowania dla tych samych rzeczy, które powodują, że ten surowiec, który był wykorzystywany do produkcji, on w dalszym ciągu funkcjonuje, w dalszym ciągu jest wykorzystywany.
Mhm. Z tego co wiem, odbywają się może nie pokazy mody, ale wydarzenia związane właśnie z noszeniem strojów z upcyklingu. Emma Watson, czyli aktorka, którą znamy choćby z cyklu o Harrym Potterze, z tego jest między innymi znana.
Mhm. Tak, Emma Watson jest osobą, która promuje suknie z upcyklingu, promuje ponowne wykorzystanie surowców, ale też inne znane osoby przeciwstawiają się takiemu trendowi wykorzystywania sukien czy garniturów na jakichś ważnych wydarzeniach tylko raz.
Mhm.
Są gwiazdy, które pojawiają się wielokrotnie w tych samych kreacjach i to jest coś nowego. To jest też taka nowa moda, która jest przeciwstawieniem się właśnie tej fast fashion i która powoduje, że te surowce są dłużej w obiegu i są szanowane.
Mhm. A o co chodziło pani doktor z tymi jeansami, które można było wypożyczyć, wziąć w leasing, <laughs> można tak powiedzieć? Pani mi kiedyś opowiadała o tym, że nie wszyscy byli gotowi to zrobić z jakichś powodów. Jakie to były powody?
Tak, Unia Europejska przykład jeansów do wynajęcia podawała jako sposób na promocję gospodarki o obiegu zamkniętym. Czyli były sklepy, w których nie kupowaliśmy jeansów, tylko je wypożyczaliśmy.
Mhm.
I po okresie, powiedzmy, roku czy 2 lat, kiedy chcieliśmy zmienić te dżinsy, przynosiliśmy je z powrotem. One zostawały przetworzone, poddane recyklingowi, a my mogliśmy wynająć kolejne ubranie.
Mhm.
Rozmawialiśmy na temat tego pomysłu ze studentami w trakcie akcji edukacyjnych i okazuje się, że nie wszystkim się to podoba.
Mhm.
Niektóre osoby wolałyby jednak mieć swoje dżinsy tylko dla siebie. No i to powoduje, że tego typu pomysły jednak nie zawsze się przyjmują, nie są powszechnie, popularnie stosowane.
Mhm. Jak pani myśli, dlaczego? Na czym polegają te obiekcje, obawy?
Często ludzie wymieniają aspekty higieny, czystości, że jednak takie dżinsy, które są tylko dla nas, tylko przez nas używane, są bezpieczniejsze, jeśli chodzi o różnego rodzaju alergie czy choroby skórne.
Mhm.
I tutaj tego typu argumenty są wykorzystywane.
Ja myślę, że ja byłbym gotów nosić dżinsy po kimś. Byłyby przygotowane, odpowiednio wyprane, wyczyszczone. Szczerze mówiąc, nie miałbym takich obiekcji.
Tak, mało kto wie, że miejsca takie jak te mają określone procedury, wymogi, które muszą być spełnione, zanim kolejny konsument będzie mógł zakupić taki towar.
Swoją drogą, przed wejściem do tego sklepu z odzieżą używaną postanowiliśmy zapytać przechodniów, co sądzą o używanej odzieży. Zobaczmy. Przepraszam panią bardzo.
Dzień dobry.
Przepraszam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Można zapytać o to, czy pani korzysta z ubrań używanych?
Tak, oczywiście. Zdarza mi się.
Tak? A dlaczego?
Dlatego, że są oryginalne.
Mhm.
Nie spotkamy nikogo w takiej samej sukience na imprezie, więc myślę, że kobiety bardzo często wybierają właśnie tą propozycję.
Mhm. Aha, a gdzie pani kupuje takie rzeczy?
W second handach często. Więc myślę, że dużo jest takich miejsc i często z tego korzystam.
No to fajnie, super, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry.
Robimy taki program o marnowaniu odzieży. Czy ty korzystasz z ubrań, które były używane przez kogoś innego?
Zdarza mi się zakupić na przykład imprezy przebierane ubrania w second handzie.
Aha.
Po prostu są tańsze i są na jeden raz, więc potem już z nich nie korzystam.
Aha, okej, no to fajnie. A jak sam używasz jakichś rzeczy, to je wyrzucasz raczej, czy komuś dajesz, żeby jeszcze do czegoś się przydały?
Staram się oddawać takie ubrania, żeby też komuś posłużyły z drugiej strony.
Mhm. A, no to super, bardzo się cieszę. Dzięki, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Mam takie pytanie, czy pan kupuje odzież używaną?
Tak, dosyć często.
O, a dlaczego?
Można bardzo tanio kupić dobrej jakości ubrania.
Aha.
Lepiej wydać je taniej na ubrania, a mieć więcej w kieszeni na inne przyjemności.
No proszę bardzo, jak ładnie powiedziane. Dziękuję panu bardzo, dzięki.
Dziękuję bardzo.
Pani doktor, jak byśmy podsumowali ten odcinek programu Ty Śmieciu? Jakie było to najważniejsze przesłanie dla naszych widzów dotyczące używanej odzieży?
Na pewno chcielibyśmy zachęcić do wykorzystywania miejsc takich jak to.
Mhm.
Na pewno zachęcamy do tego, aby nie wyrzucać odzieży, która jeszcze może się przydać. Deponowanie to jest najgorsza z opcji, którą możemy zastosować. Starajmy się wielokrotnie wykorzystywać, odzyskiwać. Jeśli nie jesteśmy w stanie już dalej wykorzystywać danej odzieży, danej rzeczy jako ubranie, przekażmy ją do odzysku, zostanie ona przerobiona na czyściwo, na paliwo alternatywne, również zostanie wykorzystana na przykład do odzyskania ciepła, energii. Natomiast też należy pamiętać, że recykling jest tak jak każdy inny proces, procesem produkcyjnym, więc najważniejsze jest, żebyśmy dawali jak najdłuższe życie tym produktom, które jesteśmy w stanie dalej wykorzystywać. Nie wyrzucajmy tak pochopnie i tak szybko, zatrzymajmy tą szybką modę.
I z tą myślą Państwa zostawiamy. Dziękujemy bardzo za uwagę. Dr Katarzyna Michniewska, Maciej Orłoś. To był program Ty Śmieciu, ekocyklicznie o gospodarce. Do zobaczenia.
Wydobywamy zieleń z odpadów.